Dzień dobry, dzień dobry. Dajcie znać, czy mnie widać, czy mnie słychać, e, bo dzisiaj jestem sama, słuchajcie. E, I dzisiaj będziemy mówić o brwiach, jak okiełznać swoje brwi. E, Dajcie znać w komentarzu, czy mnie widać, czy mnie słychać. Hej, hej. Cześć Edyta. Super, dobrze. To tak gwoli tylko krótkiego przedstawienia się. Cześć, nazywam się Asia Manicka, jestem wizażystką, jestem instruktorem makijażu i przede wszystkim jestem ambasadorką naturalnego makijażu i takim moim, moją misją jest to, aby kobiety pokochały się malować i pokochały siebie malować i jakby czerpały z tego radość. Ja dzisiaj mało naturalny mam makijaż, taki lekko nawet bym powiedziała. Cześć Agnieszka, widać, widać i słuchaj, super, cieszę się bardzo. E, taki lekko nawet bym powiedziała przerysowany. E, a to wszystko dlatego, że słuchajcie, nagrywałam dzisiaj TikToka i mój makijaż jest lekko inspirowany Jennifer Lopez, J Lo, bo um, ostatnio um, się wkręciłam dosyć mocno w Jennifer Lopez i jakby e, non-stop jej słucham i tak stwierdziłam, że hej, jeśli macie ochotę, to możecie już zobaczyć, bo, bo wrzuciłam chyba z godzinę temu, także jest już dostępny na TikToku. Także fajnie, fajnie. I daję tam takie trzy triki, jak zrobić sobie właśnie te usta na J Lo. No dobrze, ale dzisiaj o brwiach, słuchajcie. E, Czy jak ogarnąć swoje brwi? Cześć Magda. <laughs> Cześć, witajcie. Cześć Filip, widać, widać, świetnie. Eee, słuchajcie, jak ogarnąć swoje brwi? Jeśli chodzi o brwi, to te brwi, ja tak zawsze powtarzam, te brwi powinny być jak siostry, ale nie bliźniaczki, po prostu jak siostry. I e, jeśli chodzi o brwi, to bardzo mm, dosyć jakby więcej możecie na ten temat przeczytać oczywiście w moim e-booku, bo jest to jakby dzisiejszy live będzie dotyczył troszeczkę tego, e, trochę tego e-booka i tego, co, mm, co napisałam w nim całościowo o makijażu, ale całą lekcję poświęciłam również właśnie brwiom i tego, jak dopasowywać ten kolor, jak, jak je malować, a dzisiaj tak pokrótce Wam chcę opowiedzieć troszeczkę o tym, co, co, co jest jakby częścią tego e-booka, ale mm, też myślę, że, że tutaj jakby jak Wam opowiem, to będzie też bardziej łatwiej i przystępniej.
Jeśli chodzi o, o e-booka, właśnie, bo to jest bardzo ważna sprawa, jeśli chodzi o e-booka, to od dzisiaj do jutra, do godziny dwunastej możecie, możecie zakupić tego e-booka w promocyjnej cenie za trzydzieści siedem złotych, regularna cena to jest czterdzieści dziewięć złotych, także do jutra macie okazję zakupić tego e-booka. Co jest w tym e-booku, bo to jest dosyć ważne i istotne, oprócz właśnie tej lekcji o brwiach jest jeszcze dziesięć innych lekcji, właśnie od tej pielęgnacji poprzez właśnie profesjonalne, profesjonalne wykonanie swojego makijażu dziennego, to jest Love Your Makeup, pokochaj swój makijaż dzienny. I co ważne, to nie jest samo, sama, sama jakby ta książka nie traktuje tylko i wyłącznie o makijażu. Ona jest jakby taką instrukcją tego, jak zrobić sobie ten makijaż dzienny, ale również jest, jest tą, jest napakowana i nafaszerowana troszeczkę tymi ćwiczeniami, które raz, że wspomagają tą samoakceptację, a dwa, że pomagają poznać, jakim jesteś typem kolorystycznym, jak dobierać pod siebie kolor tego podkładu, jak rozpoznać, jakim jesteś kształtem twarzy, czy owal, czy kwadrat, czy prostokąt. Jeśli byłaś u mnie na webinarze, no to prawdopodobnie już to wiesz, ale jeśli nie byłaś, to być może jeszcze tego nie wiesz. I tam jest to wszystko pięknie rozpisane, oprócz tego na Beauty Live'ach i na i, i podczas rozmów tutaj tych wyzwań porankowych zauważyłam, że bardzo często pytacie o, o pielęgnację, dlatego postanowiłam w tym e-booku jakby rozszerzyć tą pielęgnację i jest naprawdę całkiem duży dział, jeśli chodzi o pielęgnację, jest rozpisane, są, są ćwiczenia i w jaki sposób dobierać tą pielęgnację pod siebie. Także um, troszeczkę też opisałam o sobie, o mojej historii, o tym, jak się to stało, że jestem wizażystką i, dla, i jak to się stało, że jestem w tym miejscu, w którym jestem. No dobrze, ale dzisiaj o brwiach, dziewczyny, i dzisiaj mam takie pytanie do Was, bardzo podstawowe. Jak dbasz o swoje brwi? Zadałam to pytanie na story i no i tak powiem Wam szczerze, że, że byłam trochę zaskoczona, bo tak odpowiedzi były trochę pół na pół. I teraz jeśli jesteście tu ze mną, to możecie też odpowiedzieć. I bardzo, bardzo będę wdzięczna, jeśli, jeśli odpowiecie i będziecie uczestniczyły czynnie, pisząc tutaj mi w komentarzach. Czy dbacie o swoje brwi? A jeśli tak, to może chodzisz do specjalistki na regularną hennę i, i regulację, albo może sama sobie regulujesz, albo może sama robisz sobie hennę, albo może nic totalnie nie robisz z tymi brwiami i są piękne, naturalne. I tak jak, tak jak Pan Bóg je stworzył, tak je zostawiasz. Ja Wam powiem z, Z własnego doświadczenia bardzo, bardzo długo bałam się iść do, do specjalistki na regulację brwi, mimo że jest u nas jedna po prostu genialna, którą zapraszałam w ogóle na tego Beauty Live'a, ale niestety utknęła w pracy i, i być może we wrześniu, we wrześniu przeprowadzę tego Beauty Live'a z Patrycją, natomiast polecam ją praktycznie wszystkim moim klientkom, wszystkim moim dziewczynom, które do mnie przychodzą, żeby szły na regulację do Patrycji, ponieważ Patrycja um, przegenialnie robi, e, robi te brwi, jest specjalistą, zdobywała, zdobywała różne, mm, różne nagrody w tej dziedzinie i e, jeśli się zdecydujecie, to, mm, to jak najbardziej e, znajdźcie swojego specjalistę w swoim mieście, w swoim, w swoim, że tak powiem, regionie, który, który, która będzie Wam odpowiadać. Tutaj czytam już, przepraszam, dziewczyn, dziewczyn komentarze. Chodzę na hennę do kosmetyczki. Magda, Agnieszka, sama reguluje brwi. No właśnie, ja przez lata gdzieś tam sama regulowałam te brwi tak delikatnie tutaj, bo właśnie się bałam iść. Natomiast teraz doceniam, doceniam to, że ktoś może się zająć tymi moimi brwiami i doprowadzić je na, do, do, że tak powiem, do stanu, który mnie bardzo zadowala, ponieważ chodzenie do specjalisty łączy się z tym, że u mnie, że nakładana jest henna pudrowa, która bardzo długo mi się utrzymuje, praktycznie dwa miesiące, co ułatwia mi mój poranną, moją poranną rutynę. Ja nie muszę domalowywać sobie tych brwi, bo one są po prostu już zrobione. Jestem świe-, jakby na kilka dni przed regulacją, więc te brwi troszeczkę już musiałam sobie tu pouzupełniać, ale ten włos, który został mi pofarbowany, on się bardzo długo u mnie trzyma. Ja tak naprawdę tylko już troszeczkę zarosłam i, i to po prostu trzeba wyregulować. E, natomiast jeśli macie już zrobione na przykład tą nie hennę, tylko jest tatuaż zrobiony, tak, czy permanentny, no to jakby troszeczkę jest już z głowy, z głowy ta regulacja, ponieważ te brwi już są zrobione. Natomiast jeśli chcecie i zastanawiacie się, czy zrobić w ogóle taki, taki powiedzmy makijaż brwi na stałe, no to rozejrzyjcie się u siebie na rynku, zróbcie, zrób, zróbcie bardzo, bardzo dobre rozeznanie i popytajcie po, jakby po, Zasięgnijcie opinii, ponieważ bardzo często jest tak, że no gdzieś tam w moje ręce już trafiają dziewczyny, które zostały, że tak powiem, lekko skrzywdzone i tą brew trzeba często gęsto gdzieś zamalowywać na tym makijażu, ponieważ albo jest brzydko zrobiona, albo, e, albo po prostu mało profesjonalnie, albo ten włos się gdzieś odbarwia, także naprawdę zanim podejmiecie tą decyzję, bardzo, bardzo przemyślcie ją, no bo to jest na dłużej, one się co prawda troszeczkę wypłukują z czasem, ale mm, rozważnie wybierajcie osobę, do której idziecie, o może tak, bo jakby polecam, natomiast, e, natomiast rozważnie wybierajcie osoby, do których chodzicie. E, jeśli chodzi o moje gdzieś tam mm, wrażenia, no to e, ja kurczę, powiem Wam szczerze, że przed samym ślubem zdecydowałam się na, i to było już prawie jedenaście lat temu, e, na regulację brwi i straciłam połowę brwi, po prostu miałam takie cienkie jamniki, wiecie, to taka też chyba wtedy była moda, nie wiem, która z Was miała taką, e, <laughs> miała takie brwi albo miała takie doświadczenie. Ja myślę, że z kilka lat mi zajęło, zanim odbudowałaś, odbudował się ten włos, ta struktura, no po prostu to był jakiś dramat i teraz zobaczcie, jest pięknie, jest po prostu cudownie, jestem zachwycona. E, więc jeśli nie chodzicie do specjalistki, same sobie regulujecie, to fajnie, super, jeśli, jeśli ta brew jest ładnie zrobiona, tak? Jeżeli ona właśnie nie zaczyna się zbyt, jeżeli ona nie jest jakby w odpowiednim miejscu się zaczyna, tak? Także o, może tak pokażę, że generalnie jeśli już regulujecie sobie brew, może chyba nie, no Jezu, no bo, o tak, to mniej więcej w tym miejscu powinna się ta brew zaczynać, tak, żeby nie było zbyt za daleko, nie było zbyt blisko, to powinna być taka harmonia. Ok, natomiast mm, jeśli potrzebujecie sobie uzupełnić tą brew, dorysować w jakiś sposób, no to mam do Was pytanie, jakich produktów w takim razie używacie? Bo mamy trochę tych produktów na rynku, są żele do brwi, kredki do brwi, cienie do brwi. Na co Wy dziewczyny stawiacie najbardziej? Dajcie znać w komentarzu. Ja osobiście, jak mam zrobioną właśnie brew, jest, jest świeżo zrobiona, jest ładnie, nie muszę tutaj nic uzupełniać. I jeśli na przykład idę na imprezę albo na sesję zdjęciową, a ta brew jest ładnie zrobiona, to tylko i wyłącznie tak naprawdę sobie wzmacniam ją właśnie takim żelem do brwi.
koloryzującym lekko. To są takie, wiecie, szczoteczki, tak trochę to wygląda jak tusz do rzęs, tylko że ta szczoteczka jest dużo krótsza i delikatnie ją sobie po prostu wtedy przecieracie, uzupełniacie tutaj te włoski i to wygląda bardzo naturalnie, bardzo się to sprawdza właśnie w tym dziennym, naturalnym makijażu, naturalnym looku, make-up, no make-up, makijaż dzienny, wszystko jest super. Jeśli jest brew y, zrobiona, jeśli ta brew nie jest zrobiona i potrzebuje y, jakiegoś większego uzupełnienia, no to wtedy wjeżdża kredka albo cień. Cień do brwi. Ja często pokazuję na swoich lekcjach makijażu, jak można wykorzystać cień taki zwykły do powiek, szaro-brązowy albo wpadający lekko w szarość. Takich, takich produktów również można używać do brwi, można wykorzystywać po prostu dużo produktów ze swojej kosmetyczki do różnych partii twarzy. <laughs> To jest dość, czasem dziewczyny się dziwią, ale można. Owszem, można, to też się będzie trzymało, jeśli chodzi o makijaże dzienne, jak najbardziej wystarczy tylko dobrze kolorystykę dobrać i pamiętać o tym, żeby, żeby te cienie do brwi były matowe, bo to jest ważne, żeby tu się nic nie świeciło i żeby w miarę naturalnie wyglądało. Pamiętajcie również, że jeżeli dobieracie kredki, żele, cienie do brwi, to żeby ten kolor był w, w, tak naprawdę w kolorze brwi, tak? Czyli był zbliżony do, te, do tego koloru, który macie tutaj, który są włoski, ale też tak, żeby to jakby tworzyło jakąś pełną spójno, pewną spójność, pełną, e, pewną całość, tak żeby nie odstawało od tego, jaki macie kolor włosów, czyli jeżeli jesteście, nie wiem, blondynką albo brunetką, no to a macie, e, jeżeli się farbujecie, tak, na przykład na, na nie wiem, na ciemny, na ciemny blond, a macie bardzo jasne brwi, praktycznie nie, niewidoczne, no to warto jest troszeczkę przyciemnić sobie te brwi, żeby, żeby to jakby spójnie wyglądało ze sobą, tak? Czyli wtedy bierzecie sobie, nie wiem, na przykład taki ciemniejszy, ciemniejszą szarość, blond wpa-, wpadającą taki, taki chłodny blond, powiedzmy. Czy to jest jasne to, co mówię do Was, dziewczyny? Napiszcie mi w komentarzu. Ania tutaj pisze, mhm, pokażę. E, kredka z końcówką pudrową w piasku z Maybelline. O, bardzo fajny produkt. E, one są tak lekko ścięte chyba, prawda? I w momencie, kiedy rysujecie sobie tutaj, e, to łatwo się uzupełnia. Bardzo fajnie, słuchajcie, jak z drugiej strony na przykład jest do tego dołączony taki grzebyczek, taki, którym możecie sobie na przykład wyczesać nadmiar, jak za mocno Wam się pojedzie.
To bardzo, bardzo fajnie ułatwia gdzieś tam stylizację tą brwi. E, Agnieszka napisała kredkę. Kredka jest bardzo fajna, pod warunkiem właśnie, że masz coś do delikatnego rozcierania, bo ja uważam, że kredka jest takim dosyć mocnym produktem i no chyba, że, że masz taką mięciutką kredkę, Agnieszka, no to jeżeli jest mięciutka kredka, to ona wtedy tak ładnie tylko uzupełnia te włoski i jakby dzięki temu nie macie takich ostrych tych brwi, tylko są delikatnie wyrysowane. Bo jakby pamiętajcie o tym, że te brwi nie mają być takie wyrysowane i ostre jak, jak na, nie wiem, Instagramie, tylko mają być ładne, spójne, miękkie, żebyście wyglądały lekko i delikatnie, a nie żeby pierwsze co było widać, to wasze brwi. Tak, tego nie, tego nie chcemy. Agnieszka pisze, że jest bardzo mięciutka. Tak, no to fajnie, no to super. Bo jeżeli mamy jakąś taką twardszą kredkę, bo są takie twardsze typu kol, kredki do brwi, no to fajnie wtedy mieć właśnie też taką szczoteczkę, która delikatnie rozciera. Takie szczoteczki można kupić sobie nawet w Rossmannie za, nie wiem, tam dziesięć złotych i, i po prostu porozcierać. Co jeszcze? Jeśli, jeśli jesteście super <laughs> zaawansowane, to, to możecie używać pomady. Z tym, że pamiętajcie, że pomada jest takim bardzo wymagającym, wymagającym produktem, który wymaga niezmiernej precyzji. I pomada fajnie się sprawdza, jeżeli na przykład bardzo mało macie tych włosów, albo z jakiegoś powodu, nie wiem, one wypadły, albo no, po prostu ich tam nie ma. I tą pomadą możecie sobie ładnie wyrysować te włoski, jakby nadać ten kształt i pomada na pewno jest dużo trwalszym produktem i sprawdza się super właśnie jak idziemy na jakąś imprezę albo na wesele, gdzie tańcujemy sobie do białego rana, chociaż, chociaż nie do końca, nie zawsze można taki efekt uzyskać tak zwanymi cake'ami, czyli, czyli tymi cieniami do brwi. Dlatego jeśli chodzi o pomady, to ja zawsze mówię ostrożnie z pomadą, jeśli jesteś super zaawansowana i masz te skillsy i umiesz to zrobić, to okej, fajnie, baw się, tylko tak jak już wspomniałam, pamiętaj o tym, żeby ta pomada jakby nie rzucała się na pierwszy, na pierwszy plan, tylko żeby była, tak jak już mówię, takim uzupełnieniem makijażu, żeby to wszystko ładne było spójne ze sobą. Dobrze, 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 dobrze. O kolorze już mówiłam, to teraz jak malować te brwi? Słuchajcie, czy wiecie, jak malować swoje brwi? Jak już mamy wybrany na przykład produkt, dobrałyście sobie produkt, dobrałyście sobie kolorystykę, Tak, jeśli chodzi jeszcze o kolorystykę, to większość, większość Polek ma taki ciepło, chłodny ten kolorek, te włoski są takie mniej więcej takie jak ja mam kolor, są lekko w taką szarość wpadają, w taki, taki lekki brąz. No oczywiście jeśli, jeśli macie ciepły odcień włosa, no to wtedy idziemy w ciepłą kolorystykę, tak, i, i troszeczkę cieplejsze odcienie wybieramy. Jeżeli macie chłodniejszą, no to idziemy oczywiście w jakieś szarości chłodne. Tutaj nam napisała jeszcze Agnieszka i mam grzybyczek plus szczoteczkę, no i super. E, także dziewczyny, jak, jak macie, macie już te produkty, to czy wiecie, od którego punktu, tak albo inaczej, od którego punktu zaczynacie ten swój makijaż brwi? O, to jest, to jest moje pytanie. Czy wiecie, od którego punktu zaczynamy ten makijaż brwi? Czy tak na pałę po prostu lecicie? Dajcie znać. A ja Wam wkleję tutaj jeszcze linka do, do e-booka, bo, bo tak jak już wspominałam, do jutra do dwunastej możecie go zakupić. Od razu go tu wkleję. Tyryryry. Mm-hmm. Show. I czekam na wasze, na wasze komentarze. Ok. Więc tak. Przede wszystkim, dziewczyny, musicie mieć dobry pędzelek. Pędzelek od zewnątrz do wewnątrz. Zaczynam tam, gdzie ciemniej. Ok, tu pokażę to. Ok, hide, tu pokażę Agnieszki. O. Od zewnątrz do wewnątrz zaczynam tam, gdzie ciemniej. Tak, czyli tak, zaczynamy sobie tutaj od tego punktu. Ja zawsze mówię, żeby delikatnie sobie wyrysować taką kreskę, um, niezależnie od tego, jaki macie produkt. I, e, i delikatnie rozetrzeć ją ku górze. Dzięki temu ta, ta kreska, ona nie będzie takim, wiecie, takim odcięciem, tylko od razu ją delikatnie rozetrzemy i uzupełnimy te włoski, które są tutaj. I tutaj zazwyczaj używamy ciemniejszego lekko cienia, jeżeli macie, nie wiem, powiedzmy dwa różne produkty, jeden jaśniejszy, drugi ciemniejszy, bo też się takie zdarzają, podwójne takie kredki, jedna jest ciemniejsza, druga jest jaśniejsza, albo można kupić właśnie takie zestawy. Ehm, zestawy, gdzie są właśnie różne kolory i jeszcze tam z rozświetleniem, to, no, no, tego jest mnóstwo na rynku. I generalnie, jeżeli macie taki zestaw, to później możecie po łuku jakby wzmocnić w tym punkcie to, co, to, co tutaj jest, tak? Czyli ja mam dzisiaj wzmocnione, bo już moja, moja henna się lekko wypłukała i u mnie jak się wypłukuje, to tutaj powstaje taka wyrwa w tym łuku, więc ja generalnie Lubię, jak tutaj to jest wszystko takie ładne i, i jest taki łuk i też tak zawsze mówię, że tak jak jest, tak jak macie kształt tej brwi, to lecimy po prostu po łuku, po kształcie i uzupełniamy sobie. Nie jedziemy za daleko, tak, czyli w dół, bo wtedy jakby postarzamy się lekko, tylko kończymy w tym miejscu, w którym tak naprawdę kończą się Wasze brwi. Ok? Joanna napisała kreska na dole, potem od nosa rozcieramy ku górze. No i pięknie, no to właśnie to, co ja <laughs> powiedziałam. Joanna, chyba byłaś na moim szkoleniu. Eee, mhm. Marzena od jednej trzeciej, ok. Dobrze, także tak to wygląda. Macie jakieś pytania jeszcze, dziewczyny, odnośnie, odnośnie brwi? Jest taki sposób też troszeczkę, jak robicie sobie taki super wypaśny makijaż, wiecie, taki już wręcz wieczorowy, żeby delikatnie w ogóle pojechać sobie, właśnie wyrysować tą brew i, i korektorem wręcz, o tutaj wyrysować całość, całość pod łukiem brwiowym. One wtedy są takie, wiecie, wyraźniejsze, ostrzejsze, ale, ale jakby zatrzyma, zatrzymujemy się dalej z tym, z tym uzupełnianiem, tak jak mówiłam. Tak nie, nie, że mocno wyrysowane, tylko, tylko to, ta, tym korektorem jakby wzmacniamy i wyostrzamy w tym momencie, optycznie też unoszą nam się powieki. I warto jest wtedy również po makijażu oka podkreślić sobie tutaj pod łukiem brwiowym jakimś rozświetlaczem albo jaśniejszym, błyszczącym cieniem i wtedy to oko jest jeszcze bardziej otwarte, wrażenie takie daje. Eee, Joanna napisała, twój makijaż zaliczony, cudnie, cieszę się bardzo. No tak, Joanna, rzeczywiście, pamiętam, rozmawiałyśmy nawet o tym. Eee, blondynka, grafitowe czy brąz brwi? Mm, tu Marzena zadała pytanie. E, wiesz co? <laughs> To zależy, jaką jesteś blondynką, słuchaj. E, czy masz bardzo jasny blond, czy troszeczkę ciemniejszy blond? E, bo ja na przykład do tej pory, jak robiła mi moja Patrycja brwi, miałam taki jaśniejszy blond, taki właściwie jaśniejszy blond wpadający delikatnie w brąz. I ja mniej więcej takiej kolorystyki też u siebie używam. Natomiast ona wiedziała, że idę na sesję zdjęciową i wiedziała, że będziemy się, będziemy miały troszeczkę dłuższy odstęp czasu, kiedy się zobaczymy, więc przy ostatniej regulacji zrobiła mi troszeczkę ciemniejszy, właśnie wchodzący w taki brąz, taki brąz te brwi i one dzięki temu właśnie wyglądają dużo, dużo e, dłużej na ciemne.
A ja też w takiej kolorystyce mam, mam swoje cienie i pomady, więc, więc dla mnie to nie było większego problemu, żeby po prostu je gdzieś tam wzmacniać w tym, w tym, w tym kolorze. Także musisz patrzeć pod kątem tego, jaki masz kolor tego włoska. I jak będziesz, nie wiem, w jakimś, w jakiejś drogerii, to po prostu narysuj sobie nawet kreseczkę, spójrz albo przyłóż sobie gdzieś tam do brwi i jakby spróbuj oszacować, czy ten kolor, który masz tutaj na palecie, jest zbliżony do tego, co tutaj masz, ale żeby też nie było dużego odcięcia od tego, co tutaj masz. <laughs> To tak, to tak jakbym mogła coś dodać od siebie, taką poradę. Poradę. Marzena tu jeszcze pisze, podobny do Twoich. No to ja bym szła w taki chłodny brąz. Chłodny brąz. Nie ciepły brąz, chłodny brąz. Trudne, ale okej, dziękuję. <laughs> Wiesz co, wrzucę może taką polecajkę moją na story po tym, po tym, po tym live'ie i zaznaczę po prostu, który, którego koloru ja konkretnie używam, a jeśli masz mojego e-booka, to, to w tym e-booku jest konkretnie zaznaczone, nawet pokazany na zdjęciu kolor. Także, także to było, to byłoby to. Joanna tu jeszcze napisała, że kurs zaliczony, to ja jeszcze tu wkleję. Proszę bardzo, jeśli nie, nie, nie widziałyście, to, to możecie kurs również zakupić. Jest, a co tam, nie wiem, nie wiem, czy mnie Magda nie ukatrupi, ale generalnie do jutra do, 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 do albo nie, no nie, <laughs> możecie, możecie, możecie go zakupić, cały czas wisi, a w promocji możecie zakupić, tak jak już mówiłam, mówiłam e-booka. Dobrze, bo się troszeczkę zakałapukałam, chciałam powiedzieć, że wrzucę tutaj ten, wrzucę banerek. Dobrze, jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to śmiało. Marzena, to tu, tu już Ci napisałam, że Ci wrzucę, wrzucę Ci polecajkę na, na story po zakończeniu tego live'a. I co, dziewczyny, jeśli macie jakieś jeszcze pytania, to śmiało pytajcie. Jeśli nie, no to z mojej strony to by było chyba już wszystko na dziś. Pamiętajcie, żeby się nie bać regulacji brwi u kogoś, że warto się oddać czasem w ręce specjalisty, tylko po prostu zróbcie rozeznanie i, i oddawajcie się w dobre ręce, żeby ten ktoś nie zrobił krzywdy. Ja z mojej strony oczywiście jak najbardziej służę poradą, jeśli chodzi o makijaż brwi. Możecie całą lekcję przerobić i w e-booku, i w, i w kursie Twój makijaż.
Hmm, czy post będzie, tutaj jest jeszcze pytanie, czy post będzie zapisany? Jeśli chodzi o story, to one nie będą zapisane, natomiast jeśli chodzi o tego live'a, to będzie zapis dostępny tutaj na wallu, także spokojnie. Bardzo Wam dziękuję, dziewczyny. No cóż, jeśli macie jakieś pytania, to jak najbardziej wrzucajcie. I, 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 i co? I to by było na tyle dzisiaj. Będę Was informować na bieżąco, jeśli o kolejnych live'ach. Na pewno w niedzielę spodziewajcie się, jeśli jesteście zapisane na listę mailingową, najnowszego wpisu na bloga i będzie, będzie o tym oczywiście, będzie informacja, pójdzie. I dołączajcie do mojej grupy Love Your Makeup. No, to co? Na dzisiaj dziękuję. Życzę Wam pięknego wieczoru. Cieszcie się swoim makijażem, cierpcie, cierpcie, <laughs> czerpcie radość z robienia swojego makijażu i, i do zobaczenia. Na razie, pa!